Joe Vitale. Od zera. Osiąganie niemożliwego z Ho'oponopono. Rozdział 5. Kto tak naprawdę jest winny? To nie ludzie. To nie osoba. To program. Dr Ihaleakala Hew Len. Pewien znajomy zadał mi bardzo wnikliwe pytanie, które mu się nasnęło, gdy czytał Zero ograniczeń. Jak dziecko może mieć ograniczające przekonania? Zaczął się nad tym zastanawiać, gdy czytał historię o tym, jak córka doktora Hew Lena cierpiała na chorobę skóry. Wyleczyła ją Morrnah. Jak to się stało, że to dziecko w ogóle zachorowało? Czyż dzieci nie są niewinne? Wszyscy przychodzimy na ten świat zaprogramowani w jakiś sposób. Badania epigenetyczne potwierdzają, że to, co robili nasi pradziadkowie, często pojawia się w DNA naszych dzieci. Nikt nie rodzi się jako biała karta. Każdy jest zaprogramowany już w chwili narodzin. Z czasem dostajemy kolejne programy od rodziców i innych ludzi, a także od całej kultury, w której dorastamy. Powiedziałem temu znajomemu o pewnej kobiecie, która wzięła udział w moim programie pod tytułem Trenerzy Cudów. Straciła ona swoje bliźnięta zaledwie 2 dni po porodzie. Czuła się winna i zastanawiała się, co zrobiła nie tak. Lekarz powiedział jej, że to nie jest jej wina.
A oto inny przypadek. Znany kulturysta miał zawał. Jak to możliwe? Zastanawiał się. Zawsze zdrowo się odżywiał i dużo ćwiczył. Robił wszystko tak, jak należy. Lekarz wyjaśnił mu, że on sam nie zrobił nic złego. Zawinił jego wewnętrzny system, będący dziedzictwem tego, co robili jego przodkowie na długo przed jego narodzinami. On nie miał z tym nic wspólnego. Mój znajomy zrozumiał, co chcę mu przez to powiedzieć. Jeżeli to prawda, znaczy to, że mamy dużo do oczyszczenia. Podsumował. I o to właśnie chodzi w Ho'oponopono. Mamy tak dużo danych do oczyszczenia, że nasza praca może się nigdy nie skończyć. Kiedyś podczas jednego z naszych wspólnych seminariów dr Hew Len wybrał się na spacer po centrum Austin. Pozdrowił nieznajomego stojącego na przystanku autobusowym. Ten nie odpowiedział. Dr Hew Len poczuł, że rodzi się w nim gniew. Chciał usłyszeć przyjazne powitanie. To pokazuje, jak wiele mamy jeszcze do oczyszczenia. Dr Hew Len praktykuje tę metodę od ponad 25 lat, a mimo to poczuł się urażony, gdy nieznajomy nie odpowiedział na jego życzliwy gest. Nie przestawaj się oczyszczać. Większość tego, co musisz oczyścić, gnieździ się w twojej podświadomości. To twoje programowanie. Ja też mam swoje programy. Oczyszczam się już od lat, dzięki czemu przeżyłem kilka przełomowych chwil oraz wyjątkowych momentów, kiedy to zjednoczyłem się całkowicie z boską mocą. Jednak moja praca nie jest jeszcze skończona. Twoja również. Jeżeli czytasz tę książkę, to znaczy, że masz jeszcze dużo do zrobienia.
Wcale cię nie oceniam. Ani ciebie, ani siebie. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Odziedziczyliśmy pewne programy. Tutaj nikt nie jest winny. Jednak naszym obowiązkiem jest oczyszczanie świata poprzez oczyszczanie samych siebie. Jeśli chcesz poczuć prawdziwe zadowolenie i osiągnąć jedność ze światem, nie przestawaj się oczyszczać. Użyłem słowa zadowolenie, chociaż kiedyś mówiłem, że naszym celem jest być szczęśliwym tu i teraz. Twierdziłem, że szczęście jest wyborem. Dopóki po rozmowie z przyjacielem nie doszedłem do wniosku, że powinienem jeszcze raz przemyśleć te słowa. Matthew Dixon to znany współczesny gitarzysta flamenco, który uczy mnie gry na gitarze. Pomógł mi przygotować moją pierwszą muzyczną płytę CD Blue Healer. Wspólnie stworzyliśmy dwa albumy z muzyką zainspirowaną Ho'oponopono, Aligning to Zero i At Zero. Gdy mnie odwiedza, często spędzamy więcej czasu na rozmowach o życiu i Ho'oponopono niż na grze na gitarze czy słuchaniu muzyki. Któregoś dnia Matthew stwierdził, że szczęście jest ulotne. Powiedział, że wszyscy pragniemy miłości i aby ją zdobyć, robimy przeróżne rzeczy. Jednak tak naprawdę najbardziej zależy nam na czymś innym, na czymś, co określił jako niewzruszony spokój. Chcemy odczuwać spokój. Szczęście jest jednym ze sposobów na wyrażenie tego stanu. Zadowolenie jest innym. Jednak większość z nas nie jest ani szczęśliwa, ani zadowolona. Często mawiam, że jeśli chcesz się dowiedzieć, na jakim poziomie oświecenia się znajdujesz, odwiedź swoją rodzinę. Oni najlepiej znają twoje czułe miejsca.
Niewielu ludzi odczuwa zadowolenie, gdy przez dłuższy czas przebywają w gronie rodziny. Ja sam, gdy jeździłem do rodzinnego domu, zakładałem niewidzialną tarczę. Wiedziałem, że wcześniej czy później ktoś skrytykuje mój styl życia albo urazi mnie w inny sposób, jednak dziś jest inaczej. Zazwyczaj po takich wizytach wracam do domu całkowicie spokojny. Wciąż się oczyszczam, a relacje w mojej rodzinie zmieniły się na lepsze. Musisz ciągle się oczyszczać. Bez przerwy. To twój bilet do zadowolenia. Możesz również odnieść inne, dodatkowe korzyści. Mam tu na myśli naprawdę mistyczne przeżycie, o którym opowiem nieco dalej. Nie skupiaj się na nagrodach. Jeżeli oczyszczasz się po to, żeby coś dostać, realizujesz program. Oczyszczaj się, żeby być tutaj, teraz. Cud jest teraz. Moc jest teraz. Prawdziwa nagroda jest teraz. Ja niestety wciąż nie znam nikogo, kto byłby tu i teraz, więc wciąż się oczyszczam. Skąd się wzięły te cztery zwroty? Dlaczego mają tak wielką moc? Nie udało mi się znaleźć żadnej informacji, które mówiłyby o pochodzeniu tych fraz. Łatwo jest dojść do wniosku, że ma to związek z wiarą chrześcijańską. Mam tu na myśli szczególnie powtarzanie słów przepraszam i wybacz mi. Równie dobrze słowa te mogą pochodzić ze starożytnych hawajskich wierzeń. Kiedyś ludzie oddawali się w opiekę bogom lub boskiej mocy, którzy mogli ich uzdrowić albo zranić. Kusząca jest również teoria, że te cztery zwroty wypowiadali wszyscy uczestnicy grupowych sesji terapeutycznych. Wybacz mi, że obrzuciłem twój dom pomidorami. Potem następuje słowo. Przepraszam. A na końcu strony konfliktu mówią sobie nawzajem: kocham cię.
Niezależnie od prawdziwego pochodzenia tych zwrotów, pozostaną one z nami na długo. Obecnie powtarzają je tysiące ludzi, którzy pragną się uzdrowić i rozwiązać swoje problemy. Jak działają te słowa? To pytanie jest jeszcze trudniejsze niż poprzednie. Być może chodzi po prostu o wiarę. Wszyscy wiemy, na czym polega efekt placebo. Jeśli połączymy tę teorię ze słynną historią o tym, jak dr Hew Len pomógł wyleczyć cały oddział w szpitalu psychiatrycznym, bez trudu uwierzymy, że słowa te mają magiczną moc. Nie możemy odrzucić możliwości, że te zwroty rzeczywiście mają magiczną moc. Być może bierze się ona z twojej wiary, a może z samego faktu, że je wypowiadasz. Nikt tego nie wie na pewno. Być może kiedyś jakiś naukowiec przeprowadzi badanie, w którym jedna grupa uczestników będzie wypowiadała te słowa, a druga nie. Wówczas moglibyśmy ocenić, czy te cztery zwroty rzeczywiście działają. Jednak w tego typu badaniach jest zbyt wiele zmiennych, żeby można było uznać ich wyniki za rozstrzygające. Dr Hew Len kiedyś przysłał mi badania, z których wynikało, że ludzie zdołali obniżyć swoje ciśnienie krwi dzięki powtarzaniu tych słów oraz medytacji. Jednak grupa badanych była tak niewielka, że nie warto się rozpisywać na ten temat. Często wyjaśniam swoim słuchaczom, że te cztery zwroty uruchamiają dalsze procesy. Na przykład, gdy mówię przepraszam, to tak naprawdę myślę przepraszam za program, który jest we mnie i wywołał tę sytuację. Kiedy mówię wybacz mi, w rzeczywistości myślę wybacz mi, że jestem nieświadomy własnych procesów myślowych. A gdy mówię dziękuję, mam na myśli dziękuję, że usunąłeś program, który był we mnie.
Kiedy mówię kocham cię, powracam do źródła boskiej mocy, zera i oczyszczam z danych swoją wewnętrzną białą tablicę. Dobra wiadomość jest taka, że istnieje więcej metod oczyszczania, które przynoszą szybsze rezultaty. Omówimy je w innym rozdziale. Na razie przyjrzyjmy się temu, co ma do powiedzenia nauka na temat koncepcji uzdrawiania za pomocą Ho'oponopono. Koniec rozdziału 5.